Hasło Porcelit Pruszków kojarzy mi się z bardzo wczesnym wspomnieniem z mojego dzieciństwa, kiedy rodzice, urządzając swój nowy dom, kupili serwis Kajtek, serwis kawowy. Tak wyglądał, może pokażę w zbliżeniu. Tutaj z tej strony logo fabryki pruszkowskiej. W oczach dziecka ten serwis był bardzo elegancki, czarny, błyszczący. Składał się z 6 talerzyków, pod filiżanki, 6 filiżanek, mlecznika, cukiernicy i dzbanka. Jednocześnie rodzice kupili zestaw Ryszard. Był to zestaw deserowy z 6 talerzyków do deserów, wielkiego talerza. Dzisiaj wiem, że te zestawy były projektowane przez wybitnych plastyków, projektantów ceramiki. Ryszard przez Gabrielę Śleżewską-Hoffman, a ten kawowy zestaw, Kajtek, był projektu Zofii Przybyszewskiej. Muszę powiedzieć, że mój zachwyt dziecięcy właściwie zachowuje do dzisiaj swoją aktualność, ponieważ uważam, że dzisiaj można korzystać z tych obu zestawów z dużą przyjemnością. Mając ogromny sentyment do wyrobów porcelitu pruszkowskiego, sama kupiłam, myślę, że na przełomie lat 80. i 90. serwis składający się, serwis obiadowy, z talerzy dużych, małych. Proszę bardzo, tu nie wiem, czy logo będzie widoczne. Tu chyba będzie widoczne logo na tym większym talerzu. Były też półmiski i salaterki. Do dzisiaj używam tego serwisu. Mam jeszcze całkiem pokaźny zestaw. Kupiłam je w sklepie przy Kraszewskiego w Pruszkowie. Tam była, wydaje mi się, ostatnia siedziba sklepu firmowego porcelitu. To był zestaw drugiego gatunku. Pierwszy gatunek był chyba wtedy nieosiągalny. Te bez skazy naczynia, myślę, były wysyłane na eksport, a myśmy musieli zaspokajać się tylko tymi odpadami z eksportu. Do dzisiaj używam tego serwisu w moim ulubionym miejscu, na mojej działce, dlatego tak go Lubię. Używam go z przyjemnością, bo uważam, że wzór jest bardzo aktualny, jest biały, neutralny, z delikatnymi paskami. A trzeba powiedzieć jeszcze o jednym wykorzystaniu, o pomysłowości w wykorzystywaniu naczyń porcelitu pruszkowskiego. Do dzisiaj widać domy, w których zostały wykorzystane talerzyki z porcelitu, jakieś odpadowe talerzyki. Obkładano kiedyś, w latach 70. obkładano nimi cokoły elewacji. Myślę, że wynikało to z tego, że brak było materiałów budowlanych, a niektórym pewnie taki pomysł odpowiadał, taka ozdoba domu podobała się. Mój serwis obiadowy, ten właśnie biały, używany na działce, jest już nieco zdekompletowany. Czyniłam próby, żeby dokupić talerzyki, ale niestety nie udało mi się, ale mam nadzieję, <laughs> że jeszcze poszukam, może mi się to jeszcze uda. Te zestawy były czymś zupełnie nowym. Były zaprojektowane w stylu New Look. W domach, w których używano filiżanek do kawy, z reguły były filiżanki porcelanowe, filiżanki klasyczne. Dlatego te nowoczesne wzory były tak oryginalne w owych czasach. W kolejnych latach 70., 80. XX wieku wyroby z porcelitu były czymś niezwykle popularnym. Naczynia porcelitu pruszkowskiego widziałam w mojej bliższej, dalszej rodzinie, u znajomych. Były też powszechne w stołówkach, w bufetach, w barach. Najbardziej popularne były te beżowe, brązowe i miodowe. Wzory oczywiście zmieniały się, ale co było najważniejsze, wyroby porcelitu, mimo że tak powszechne i mimo tego, że wzory zmieniały się, one były rozpoznawalne. Używając takiego naczynia, z dużą dozą prawdopodobieństwa można było domyślać się, że jest to porcelit Pruszków. Zresztą do dzisiaj niektórzy używają całkiem pokaźnych zestawów, mają całkiem pokaźne zestawy, używają je. Moja taka bardzo sędziwa już znajoma pokazywała mi swój używany do dzisiaj serwis w kolorze beżowym. Mówiła, że ma do niego bardzo miły, ciepły stosunek, ponieważ urządzała przy nim wiele spotkań towarzyskich i uroczystości rodzinnych. Naczynia Porcelitu pruszkowskiego to oczywiście nie jedyne wzory, ponieważ były też przedmioty o zastosowaniu dekoracyjnym, na przykład talerze ozdobne wiszące na ścianach, ustawiane w regałach, tak bardzo popularnych jako wyposażenie mieszkań. Były też popielniczki, które miały powszechne zastosowanie w dobie, kiedy palenie papierosów było bardzo modne, kiedy ludzie masowo palili papierosy. Były również wazony, ale i świeczniki. W moim domu rodzinnym były świeczniki baran, takie jak te tutaj, duży baran i mały baran. Bardzo piękne, minimalistyczne dwa wzory z lat 60. Też wybitnej projektantki Janiny Asłanowicz. Z dużym baranem mamy wspomnienie <laughs> humorystyczne nieco, ale bardzo silne, ponieważ w latach 70., 80. XX wieku częste były przerwy w dostawach prądu. Wtedy trzeba było odrabiać lekcje przy świetle świec. I ja odrabiałam niejednokrotnie lekcje, używając tego świecznika i zapalonych w nim świec. Stąd mój taki sentymentalny stosunek do tego właśnie konkretnego wyrobu fabryki pruszkowskiej.